Hej, dzisiaj postanowiłam nagrać bardzo spontaniczny film na temat tego, w jaki sposób poradziłam sobie z wypryskami na mojej buzi, z zaskórnikami, pryszczami jakimiś pod skórą, ale także tych na zewnątrz. I postaram Wam się to naprawdę bardzo, bardzo szybko skrócić, pokazać super produkty, które naprawdę w tydzień odmieniły moją skórę. A teraz wiemy, że idzie lato, każdy chce mieć ładną, gładką skórę, żeby móc wychodzić bez tego makijażu i nie wstydzić się tego, że ma się jakieś wypryski na twarzy, także pokażę Wam naprawdę mega, mega super kosmetyki, które pomogły mi tak naprawdę w tydzień ogarnąć moją buzię. W momencie mam tylko lekko wytuszowane rzęsy, nie mam po prostu dosłownie nic na twarzy, mam tylko krem. I jak widzicie w tydzień, zaraz Wam pokażę ogólnie zdjęcie sprzed tygodnia, a tak wygląda moja buzia po tygodniu stosowania tych wszystkich rzeczy, które zaraz Wam pokażę. Jak widzicie, tutaj jeszcze mam jakieś pozostałości, takie jakby blizny, ale ja się tym totalnie nie przejmuję, bo wiem, że w ciągu kilku dni zejdzie mi to po prostu całkowicie. Uwierzcie mi, że najbardziej jestem zadowolona z mojego czoła. Ja mogę być troszkę prześwietlona, ale moje czoło po prostu zrobiło się gładkie, naprawdę gładkie jak na mnie. Bo jeśli nie oglądaliście filmu, który już nagrałam o trądziku, to ja brałam izotek przez około 2 lata, nie, nawet trochę mniej chyba, już dokładnie nie, gdzie 2 lata? 2 lata temu to ja brałam, ale 8 miesięcy brałam i niestety ten trądzik mi powrócił. Nie w takim mocnym stopniu jak wcześniej, ale jakieś tam wypryski bardzo mi wychodziły. Ja ogólnie zdaję sobie sprawę z tego, że to jest wina jedzenia, bo ostatnio byłam w kinie i zjadłam naczosy z ostrym sosem, także ja tutaj w okolicach buzi mam właśnie trądzik od jedzenia, ale tym się nie martwię, bo wiem, że mi to zejdzie. No i właśnie mimo tego, że brałam ten izotek, to ten trądzik wrócił i chciałam się już go pozbyć jakoś całkowicie. Słuchajcie, ja już, tak jak wspominałam w tamtym filmie, żadne maści, nic mi totalnie nie pomagało, jakiś z alkoholem to już w ogóle totalnie nie. I postanowiłam trochę poszperać w internecie i odkryć własne kosmetyki, które idealnie sprawdzą się na mojej buzi. I zaraz Wam je pokażę. Chciałabym Wam tylko jeszcze dodać, że ja wróciłam tydzień temu z Holandii i słońce, mimo że używałam 50 na buzie, to słońce sprawiło, że właśnie miałam bardzo takie podskórne grudki jakby na czole i tutaj na policzkach i tak naprawdę dzięki tym kosmetykom wszystko mi zeszło. I zacznę od dwóch produktów. Ja już zamówiłam sobie znacznie więcej z tej firmy kosmetyków. Ten produkt totalnie odmienił moją twarz. Słuchajcie, to jest produkt idealny do cery trądzikowej, do cery z bliznami, z jakimiś przebarwieniami, ale głównie właśnie według mnie to jest idealny produkt na trądzik. I ja to po prostu, wygląda to tak, że sobie to otwieram. Tą pipetką po prostu sobie ten produkt nakładam na dłoń. Ważne, aby nakładać na dłoń, a nie bezpośrednio na skórę.
Bo wiecie, tutaj też się zbierają bakterie. I po prostu naprawdę wystarczy niewielka ilość, ja sobie to fajnie wklepuję w buzię. I robię to zamiennie z tym produktem. Ten produkt raczej nakładam na dzień, tamten na noc. I to jest drugi produkt, który po prostu odmienił moją buzię. I po prostu wiecie, ja sobie delikatnie po prostu nakładam tutaj na czoło, na policzki, na wszystko. To się fajnie wchłania. I po prostu po tym nakładam krem. I ten krem to jest także moje super odkrycie. Podobno ten niebieski jest najlepszy. Jeśli w ogóle chodzi o ceny tych produktów, to mi udało się wyhaczyć te dwa produkty na VINTED. One były leciutko zużyte, ale dosłownie troszeczkę tutaj, bo jak stwierdziłam, że po prostu wezmę je na próbę. Mogą być nawet otwarte, po prostu chcę je przetestować. I za każdy z tych produktów zapłaciłam 10 zł, akurat tak mi się udało na VINTED, a za ten krem zapłaciłam około 30 czy 35 zł na VINTED plus przesyłka, także i tak wyszło mi taniej niż jakbym zamówiła na necie. Także na VINTED też warto sprawdzać takie rzeczy i on był zapakowany nowiutki. I po prostu, gdy nakładam już sobie te olejki, to później nakładam sobie ten krem na moją buzię. I on jest super, bo fajnie wygładza buzię. Ja wiem, że też są inne właśnie kremy z tej firmy, ale ja przeczytałam, że ten jest najlepszy i faktycznie sprawdza się super. Nie wiem, czy jest też zielony, ale nie jestem pewna, szczerze mówiąc. I jeszcze chciałabym Wam polecić drugi krem, który używałam wcześniej, ale już po prostu mi się skończył i stwierdziłam, że pora na jakieś zmiany. On mi się także bardzo fajnie sprawdzał. Jest to firma Cetaphil i jest to krem do skóry i suchej lub wrażliwej oraz do twarzy i ciała. Ja to używałam tylko na buzie, on jest naprawdę mega, mega, mega nawilżający. Zawsze mi pomagał w sytuacjach kryzysowych, gdy moja skóra była naprawdę sucha. I ma taką naprawdę lekką konsystencję, lżejszą niż ten krem, ale myślę, że oba bardzo fajnie się sprawdzą. I tutaj polecam Wam najbardziej właśnie ten zielony. I myślę, że warto wydać trochę więcej pieniędzy na te produkty, żeby po prostu pozbyć się tych zaskórników i mieć fajną twarz na lato, ale też na pozostałe pory roku. I ostatni produkt, który chciałabym Wam pokazać. Ja Wam mówiłam, że ten film będzie szybki, konkretny i nie chcę też, żeby był jakiś bardzo długi. To są tabletki na włosy, skórę i paznokcie, które już kiedyś dostałam od mojej mamy na święta. Są one odpowiednie dla wegan, nie zawierają cukru i soli. Jest taki jakby suplement diet i to jest na włosy, skórę i paznokcie. I słuchajcie, ten produkt oprócz tego, że mega, mega zadziałał na moją skórę, To też bardzo poprawił kondycję moich włosów, bo ja miałam taki okres w swoim życiu, że moje włosy wypadały po prostu garściami. Nadal troszkę wypadają, ale wiecie, to nie jest tak jak kiedyś, tylko po prostu to nie wiem, nawet teraz wam pokażę. No, troszkę jeszcze wypadają jakieś tam dwa włosy, ale kiedyś po prostu jak rozczesywałam włosy, to one wypadały garściami i te tabletki naprawdę mi pomogły, tak jakby sprawiły po prostu, że te włosy przestały mi tak wypadać, o po prostu najprościej mówiąc. I teraz jak widzicie, ja już tutaj mam bardzo, bardzo spory odrost, bo ja po prostu teraz dążę do swojego naturalnego koloru włosów. I możecie właśnie na tej podstawie zobaczyć, jak one mi bardzo szybko urosły. Bo ja jeszcze jakiś czas temu praktycznie miałam całe włosy w tym kolorze i miałam jakiś delikatny swój odrost, a teraz już jest naprawdę spory. I ja właśnie na tej podstawie widzę, jak dzięki tym tabletkom szybko włosy mi rosną, także polecam Wam bardzo serdecznie i myślę, że te produkty to jest po prostu cud. Ja ogólnie też miałam bardzo duże obawy co do używania filtru na buzię, bo pamiętajcie, że szczególnie w taką pogodę, jak jest dzisiaj, jest 30 stopni i jest lato, trzeba używać po prostu na buzię jakiegoś kremu z filtrem. I naprawdę najlepiej używać właśnie 50. I ja Wam mogę polecić ten krem. On jest fajny, bo nie zapycha tak buzi. Ja mimo wszystko, jak obojętnie jakiego kremu użyję na buzię z filtrem, to zawsze mi coś tam wysypie. Ale ten jest dosyć ok, z La Roche-Posay. Posay, chyba tak to się czyta. To jest 50 i on ma taki jakby fluid w sobie, jakiś taki delikatny podkład, który nieco przyciemnia mi buzię. Ale tak naprawdę ten podkład daje tyle co nic, także polecam Wam ten filtr i taki filtr jest sobie fajnie nałożyć po prostu po nałożeniu już sobie tego olejku i kremu. Myślę, że fajnie się sprawdzi. I to by było na tyle w tym odcinku. Myślę, że powiedziałam w miarę szybko, zwięźle i na temat, które produkty mi pomogły i mam nadzieję, że sobie je przetestujecie. Podam Wam konkretne nazwy w opisie. Jeśli film Wam się spodobał, będę bardzo wdzięczna, jeśli zostaniecie ze mną na dłużej i zasubskrybujecie mój kanał, bo daje mi to naprawdę dużo motywacji do działania. A dzięki każdemu lajkowi, łapce w górę sprawicie, że na mojej buzi pojawi się uśmiech. Także widzimy się już niedługo w kolejnym filmie, mam nadzieję. I do zobaczenia!